Poniedziałek, dwudziestego drugiego września, kilka minut po godzinie siódmej rano. Zabierzów Bocheński budził się powoli do życia, a rodzice szykowali dzieci do wyjścia do przedszkola. Nagle ciszę miasteczka przerwał widok, który wywołał panikę. Z budynku przedszkola zaczął wydobywać się gęsty dym. Dwie pracownice placówki zauważyły zadymienie i natychmiast wezwały służby. Alarm podniósł całą społeczność. Na miejsce zaczęły zjeżdżać się wozy strażackie, jeden po drugim. W akcji gaśniczej brało udział aż dziesięć zastępów straży, ochotnicy z Zabierzowa Bocheńskiego, Woli Batorskiej, Niepołomic oraz strażacy zawodowi z Wieliczki. Przedszkole stało się areną walki z żywiołem. Strażacy w maskach, w gęstym, gryzącym dymie, wchodzili do budynku, ryzykując własnym życiem. Płomienie rozprzestrzeniały się w pomieszczeniach, a każda minuta zwiększała zagrożenie. Dym wydobywający się przez okna sprawiał, że cała okolica wyglądała niczym scena z filmu grozy, czerń i pomarańczowe języki ognia mieszały się, tworząc obraz, którego mieszkańcy nie zapomną nigdy. Akcja gaśnicza trwała około dwie i pięć dziesiątych godziny. Strażacy wylewali hektolitry wody, by powstrzymać pożar, a mieszkańcy z przerażeniem obserwowali rozwój sytuacji. Na szczęście tragedii udało się uniknąć, dzieci nie zdążyły jeszcze pojawić się w placówce. Gdyby ogień pojawił się kilkadziesiąt minut później, historia mogłaby mieć dramatyczny finał. Na miejscu pojawił się także burmistrz Niepołomic, Michał Hebda. To on poinformował, że budynek nie nadaje się do prowadzenia zajęć dydaktycznych, uszkodzenia są tak poważne, że potrzebna jest ekspertyza techniczna. W przedszkolu spłonęły fragmenty dachu i wnętrza, które jeszcze długo będą nosić ślady tego poranka. Policja i prokuratura wszczęły dochodzenie. Biegły ma pomóc w ustaleniu przyczyny wybuchu pożaru, czy była to awaria instalacji elektrycznej, przypadkowe zapruszenie ognia, czy może inne zaniedbania. Do tego czasu budynek pozostanie zamknięty. Dzieci i rodzice muszą przygotować się na zmiany. Zajęcia przeniesiono tymczasowo do Domu Kultury i pobliskiej szkoły podstawowej. Choć najmłodsi nie odczują przerwy w opiece, przeniesienie oznacza reorganizację pracy dla całej gminy. Strażacy podkreślali później, że gdyby ogień został zauważony chwilę później, skutki mogłyby być nie do wyobrażenia. W salach, w których na co dzień bawią się dzieci, ściany były osmolone, a zabawki i meble stopione od żaru. Widok misiów i lalek przykrytych warstwą sadzy mroził krew w żyłach, przypomnienie, jak blisko była tragedia najmłodszych. Rodzice, którzy przybiegli na miejsce po informacji o pożarze, patrzyli z niedowierzaniem.
Jeszcze rano mieli zostawić tu swoje pociechy, a teraz widzieli przedszkole otoczone taśmą i strażaków wynoszących nadpalone elementy wnętrza. Wielu z nich nie potrafiło ukryć łez, dziękując losowi, że dzieci były jeszcze w domach. Budynek, który do tej pory kojarzył się z radością i śmiechem, nagle stał się symbolem zagrożenia i strachu. Smród spalenizny unosił się nad całą okolicą, a czarne kłęby dymu wciąż przypominały, jak blisko było do katastrofy. Dla mieszkańców Zabierzowa Bocheńskiego ten poranek stał się ostrzeżeniem, że bezpieczeństwo może runąć w jednej chwili, a miejsce stworzone dla dzieci może zamienić się w pułapkę ognia. Mieszkańcy Zabierzowa Bocheńskiego są wstrząśnięci. To cud, że nikomu nic się nie stało, mówią. Ale w powietrzu unosi się lęk i pytanie, jak mogło dojść do pożaru w miejscu, które miało być bezpieczną przystanią dla najmłodszych. Tamten poranek pokazał, że nawet budynek pełen dziecięcych zabawek i kolorowych ścian może w jednej chwili zamienić się w pułapkę pełną ognia i dymu.